Cześć Wam, to z tej strony Złoty. Chciałem się z Wami przywitać i pożegnać jednocześnie. Nie, śmieję się. <laughs> Nie, nie o to chodzi. Chciałem dzisiaj Wam zadać jedno pytanie, które mnie nurtuje, na które chciałbym, żebyście Wy sami sobie odpowiedzieli, nie mi, tylko sami przed sobą, bo myślę, że to jest ważne. Nie chciałem się w to pchać, ale myślę, że jesteśmy na tyle rozumnymi i uczciwymi ludźmi wobec siebie, wobec innych, że musimy odpowiedzieć na to pytanie, czy wiem, na kogo chcę głosować i chciałbym zagłosować. Powiem tak, ja mam zajebisty problem. Przepraszam za słownictwo, ale mam zajebiaszczy problem. I muszę powiedzieć, że... Co wam muszę powiedzieć? Wybieram się w ten weekend nad morze. Jadę z żoną, z dzieckiem. Jedziemy i przepisaliśmy się tam nad morzem do miejscowości, gdzie będziemy głosować na ten weekend. Okej, nie zostawię głosu tu w swoim rodzinnym mieście, tu gdzie mieszkam, tylko tam. Szczerze, whatever, że tak powiem. Nie inaczej. I powiem tak, nie mam na kogo. Nie wiem, nie znam się, nie mam. Naprawdę. To jest szał narządów męskich, damskich. Nie wiem, po prostu nie wiem. Jestem, podejrzewam, jednym z was ze 100, 200, 500 miliona osób, którzy nie wiedzą. A może i 5, a może 10 milionów, nie wiem. Na pewno obstawiam około 4 milionów. Myślę, na 40 baniek. Jak stara zasada mówi w psychologii. 20 jest zawsze na tak, 20 jest zawsze na nie. Ja jestem w tych 60% w środku. Zawsze psychika ludzka jest i społeczeństwo jest 40% totalnie na tak, totalnie na nie. I tego się nie przeskoczy, bo tak jest. I nie zrobi się tego inaczej. Nie ma opcji, po prostu tak jest.
Do czego zmierzam? Kończąc dzisiaj krótko. Pod linkiem na dole puszczę wam dwie strony. Sam z nich skorzystałem, które jedna strona zada wam z 20 parę pytań, druga ponad stówę. Ale to są pytania o wszystko. Polityka, religia, preferencje seksualne, kim jesteś, jaki chcesz być, co i jak. Wszystko. Naprawdę wszystko. I to jest najlepsze. Nie podajesz e-maila, nie podajesz nic. Wchodzisz, wypełniasz i to na podstawie twoich odpowiedzi powie ci, na kogo byś chciał zagłosować, na kogo jest najbliższe twoje preferencje polityczne, że tak powiem, jeżeli chodzi o partię. Mówię, mi osobiście chodzi o partię, bo ja na ludzi, stąd gdzie tu mieszkam, ja chcę oddać pałkę za przeproszeniem, rypnąć i dać komuś nowemu. Niech się dostanie, niech się wykaże. Jest nawet z innej opcji niż w tej chwili ta, która rządzi. No chciałbym osobiście mu dać szansę spróbować. Ale no jadę tam, nie będę specjalnie wracał 400 kilometrów w drugą stronę, żeby do 21 w niedzielę pierdulnąć pałkę. Przepraszam za słownictwo, nie o to chodzi. Ty masz być mądry i ty wiesz, kogo chcesz wybrać, kogo chcesz, jak chcesz, kiedy chcesz. Bez zbędnego pierdzielenia, pieprzenia. Uczciwym być wobec siebie. Nie oddasz głosu? Moim zdaniem nie to, że jesteś słaby. Nie, nie jesteś słaby. Moim zdaniem jesteś po prostu, może nie ignorantem, źle to nazwę. Jesteś po prostu osobą słabo myślącą. Bo później ty będziesz narzekał, że nie ci rządzą tak, że tak. Dobra, daj komuś głos. Idź, wstaw komuś fałkę i daj komuś głos. Fałkę czy X, jak zwał, tak zwał. Daj komuś głos, ale idź i to zrób. Bądź na tyle mądry. Daj komuś szansę. Niech się ktoś wykaże. Ktoś spieprzy, za 4 lata masz tego prawa gościa lustrować, czy tę kobietę. Masz prawo od niego wymagać, bo powiesz, ja na ciebie dałem swój taki głos. Nie powiem jaki. Ale nie płacz, że nie dałeś. Ja z tego założenia wychodzę już 12 rok.
Jak myślę, że od 12 lat, myślę, że w miarę świadomie to robię. Teraz, moim zdaniem, mam swoje 3 propozycje w głowie, które jeszcze rozważę, bo to jest... Ale jestem jeden. A takich złotych, jak sobie policzysz, można zmienić ten kraj na lepsze. Nie mówić, że ktoś jest tam najlepszy, że oni dają, że tego. Dobrze, niech dają. Tylko pamiętajcie jedno. Tu z tyłu siedzę, jest mój portfel. A za wami jest wasz portfel przy kieszeni tu. To jest wszystko z waszych, z moich pieniędzy. Dajmy komuś mądremu. Ja nie mówię o PO, nie mówię o Lewicy, nie mówię o Konfederacji. Mówię, dajmy ludziom. Nazwiska tam stoją. Kogoś mądrze wybrać. Mądrze. Źle się wypowiedziałem. Dajmy się upust temu komuś, żeby ktoś poszedł za nas tam. Tam jest tylko ich 432. A 20 kilka milionów wybiera. Ponad 20 kilka. Myślę, że chyba około 30. Ale 20 kilka będzie wybierało. Myślę, że będzie około 70%, że będzie frekwencja. Jak najbardziej. No, przepraszam, piękne widoki na telewizorze się wyklarowały. Powiem wam tak. Idźcie, wybierzcie kogoś. Ja wam linki podlinkuję na dole. Do dwóch sprawdzonych moim zdaniem instytucji, które są, nie może nie non-profit, ale nie wymagają od was nic. Logowania, haseł, imion, nazwisk, nic. Chcę wybrać test i odpowiadam na pytania. I z tych pytań ci wyjdzie, na kogo jesteś najbliżej. I może w ten sposób. Do niczego nikogo nie namawiam. Ale proszę, idź i pierdolnij ten krzyżyk. Poczuj tą chwilę, że ty tam jesteś. Mówię, ja jeszcze mam problem, ale mi już dużo ułatwiło. Ale jeszcze się zastanawiam. I chcę, żebyście wy mieli nie z 9, a z 2, z 3 wybór. Bo z 9 to jest syf, nie wybór. Z 3 konkretnych, który wam podpowiada.
I róbcie to z głową i z własnym sumieniem. Nic więcej. Dzięki za wysłuchanie. Jeszcze raz chciałem podziękować na sam koniec Marcelowi za to, że puścił mój link, mój kanał. Przybyło was dwukrotnie niż to, co miałem. Mam w tej chwili, <laughs> przepraszam, około 30 magicznych subskrybentów. Ale myślę, że to jest większość ludzi, których znam. Albo poznałem. I chciałem wam za to serdecznie podziękować, za to, że jesteście, że mnie mobilizujecie, że możecie słuchać takiej głupoty, moim zdaniem, jak dzisiaj. Ale to myślę, że to nie jest głupota. I chciałem wobec was być szczerym. Plus. Na sam koniec. Lambo Countach. Wczoraj, dzisiaj. Lego. Prawdziwe Lego. Jak ktoś ma syna albo córkę i lubi klockowe sprawy, to te Lego Speed Champions rewelka. Są świetne. To tyle. PS. Jeszcze raz wam dziękuję. Dawajcie lajki, subujcie. W komentarzach rób ta co chce ta. Jedźcie, nie jedźcie po mnie, ale jestem wam tu dłużny. Idźcie w niedzielę 15 października 2023. Zagłosujcie na kogokolwiek, kto wam najbliższy jest sercu, po nazwisku, kogokolwiek znajdzie, ale idźcie, dajcie na kogoś głos. Wybierajcie, po prostu wybierajcie. Ruszmy tyłek z domu, to trwa 10 minut. Zastanów się pół godziny w tej urnie, ale idź, coś wybierz, kogoś. Daj komuś szansę. Dajmy komuś szansę. Nie mówię o partiach, nie tego, mówię o ludziach, którzy stąd startują, czy coś. Dajmy komuś wybór. Ktoś się chciał, ktoś podjął. Dajmy komuś szansę. Jeżeli tego nie damy, bo nie, bo ktoś tam, oni będą rządzić. Moim zdaniem, jak nie dałeś teraz, nie daj wcześniej. Nie dasz nigdy nikomu głosu. I będziesz takim po prostu luzerem, moim zdaniem. My wybieramy. My. My. Nie oni. My.
Oni są dla nas, nie my dla nich. Także dzięki jeszcze raz. Przepraszam, że w takim tonie trochę dziki może tego nagrywany ad hoc. Ale jeszcze raz dzięki za to, że jesteście. I powiem tak. Myślcie, bądźcie myślicielami, a z myśli stają się marzenia. A marzenia są piękne, bo marzenia mamy po to, by je doganiać. Trzymajcie się, łapy w górę, suby i komentarze. Ciao.